Siemano, knury dzisiaj wjeżdżają w statika. Najpierw statik szóstkowy, potem przechodziliśmy na statika ósemkowego. Co nieco pitosu zarobiliśmy, ale pod koniec był bardzo fajny fajcik z wilkiem, naturką i jakimś tam chyba przeklętym kosturem. Zresztą zobacz sobie sam. Wyszło dosyć ciekawie, fajne pule były, fajnie schodziły, fajne zestawy były. Także co, miłego oglądania, gościu, zostaw co musisz po sobie.
No, Zuru myślący, dobrze. Kurwa, marzenie.
No, samo z siebie spływa po prostu.
trzysta dwadzieścia. No, bida trochę, ale no szóstkowy statik.
Yy, chodźcie, chodźcie.
No tego chciałem dopulować, ale...
Zajebiście, kurwa, na jedno kombo schodzi. Tak, wezwanie posiłków jest upgrade. pięćdziesiąt cztery tysiące. W stronę skrzynki pójdziemy, nie?
Tak, tak, tak.
No dobra, dwudziestu ich nie było. sto dwadzieścia k. Dobra, na razie zbieraj to.
Eee, Na dole do żółtego bocika musi. Sama skrzynia w sobie legendarna może ci się zrespić bez czerwonego bossa.
Kurwa, masełko.
Yy, tak o, top jeden, lecimy od góry, kaban.
Wiesz co, kaban, ja bym tu w stronę... Kurwa. Coś pięknego.
Ja pierdolę.
No piękne to jest, kurwa.
Aż, Aż, aż dziwnie.
Co?
Nie to...
Musimy cze... O!
O, panie, fioletka, kurwa!
pięćset k. Dobra, okay.
No, no ładnie, no.
Teraz gdzie tam...
Ja pierdolę,
No na ósemkowej będzie pewnie troszkę ciężej.
Kurwa, z tyłu jestem.
Jeszcze Polacy.
Artur, ty nie idź pier...
Bu-
super.
Nie mam butów, nie mam butów, nie mam butów, nie mam butów, nie mam jak go dostać. Kurwa, dobra.
Kurwy jebane.
Rzucają moby.
Nie głupio przez moby, pamiętajcie, że to są szczury. Dobra, pierdolcie to. Cofnijcie. Zbijcie to, co nam jest.
Tak, pul, cały pul do uszatka.
Ciągniesz pulę?
Kurwa, szczury jebane Polaczki.
Kurwa no.
Pedały. Chuj w dupę.
Dobra, i tak tam idziemy, i tak tam idziemy.
Tam? A, no dobra.
Tak, wrócimy sobie, pójdziemy tam na koniec na górę.
Ale za siedemset koła jest ubrany. On...
Nie wiem, już.
Dobra generacja to trzy tysiące, nie wiem. To jedna z lepszych.
Ale ja się nie znam na tym. Nie wiem, albo kaban, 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 kaban.
No, mogę być ja, moje to koła.
No, no, no.
Łe.
A, wy możecie robić obrażenia większe, bo wy macie pięć trzy bronie, cwaniaczki.
Ja mam ten, zbrojkę.
Gigantyczną.
Łe.
Te kurwy są najgorsze, bo ten nietoperzek... O!
Fiolet!
Bańka sto osiemdziesiąt.
Bańka dwieście.
Zajebiście.
Ja pierdolę, ty.
Ue.
Ja
Skrzynka za skrzynką i tylko pitos, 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 fame, pitos,
A jak C Z
Artur?
pitos, fame.
sobie przeczytam, to dostałem.
E, mogę prosić, żeby Artur teraz cooldownu przez dwie minutki nie dawał, żeby mi baniek zastrzegł?
Ale bossów, ty. Kolejne dwa.
Tylko wiesz, ja się przy
Wiesz,
Ile?
takich pulach boję, że faktycznie...
Dwa miliony, ja
dwie bańki.
No.
pierdolę. Ile pieniędzy?
Kurwa, jak sypie tutaj.
Wiesz, ja się uszatku boję, że przy takich pulach po prostu dwóch nie złapiesz i jak ja cię wyleczę, to one mnie ściągną po prostu, nie?
Dajcie, ja sobie
Tak, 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 tak. Już widzę, już widzę chyba ta nasze.
O kurwa, nie możesz mieć tak wielu przedmiotów. No tak.
A na grupówkach masz sto procent, że się nie wyjebiesz
Tak?
Tak, dawaj.
praktycznie, nie?
A kurwa, to nie ma emocji.
A, trucizna cię zabiła?
No.
Ile tam?
Tam się wyjebał niedawno.
dwadzieścia jeden koła fejma za mob.
Mało, mało.
No z niebieski może coś da.
Milion.
Milion sto.
Milion, kurwa, co?
Ja pi-
Może poprawili drop, kurwa, z tych statików.
Popierdolił się?
To tak dropiło, my chodziliśmy parę razy, to tak dawało też.
Może wezmę trochę, co? To ja
Najczęściej się ludzie zniechęcali do statików po tym, jak się inna partuwa w nas wklejała.
Czekajcie chwilę. Dawid, może nie szalej tak, kurwa. To wiesz, że to teraz jest chwilę spokojnie, a zaraz może być straka.
On nie chce żyć.
A, trzy side.
No właśnie.
sto trzynaście.
Łe, ale bieda. Nie rób biedy, jak to sos.
Hm? Tak ładnie sypa.
Teraz bije.
Ogólnie powinno być tak, że najpierw Shadow Caller, bo on przebija i dopiero wtedy Tornado, bo jak w trakcie trwania Tornado rzuci przebicie, to ono się jakby no nie łączy Tornado.
czterysta.
Nie musicie zbierać tych artefaktów, one tu po tysiąc, tysiąc silvera warte.
No to topkę macie kaban,
Takiego dropu nie
Ła.
kurwa.
widziałem.
Ja boję się delikatnie Możesz jakimś suwaczkiem pojechać prosto za Silvera, a potem
Tylko jeszcze jakaś fioletka, jeszcze fioletkę niech pyknie. Proszę, fioletka, je.
Fiolet.
zrobić full fame.
Ty jeszcze fiolet. Ja pierdolę, o.
Bańka dwieście.
Ile pieniędzy?
O.
Pała, pała szóstemkowy.
Mój!
No,
Kurde,
Nie oddam.
dużo się nabijamy. Dzisiaj i na tym polowaniu i w ogóle na różnych rzeczach dużo idzie. trzysta sześćdziesiąt. Dobra, ty, bo ja już pełny. Chuj, zaraz powyrzucam tych zabawek trochę.
No ja też wypierdalam te, te artefakty, kurwa, czwórkowe.
Ja mam pra... Czekaj.
Te itemy też możecie.
Ja tu praktycznie tylko te kurwa zabawki mam, poczekaj.
Ja mam trzydzieści jeden procent już go, w bycie, a jeszcze jestem na Ironku, to się później.
Kurwa, my mamy teraz wszyscy banika. Żeby was wkurwić.
O. Zabiją mnie.
Rycek jest na Jusku.
Kurwa, co on taki duży skurwysyn?
To nie woda.
A, bo to jest ten, który krzyczy. Musiał, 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 musiał stwierdzić, że, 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 na, że na mnie agro polował.
Łe. Jesteś smakowitym kąskiem.
O.
To była nie woda, tylko benzyna.
To jest wszystko na tą
Dobra, zerwijmy to, to bez sensu.
Kurwa. Chyba ta.
Na razie, Yuzuru.
Brać nawet jednego nie. Świeżaka ze sobą, żeby on sobie cokolwiek ekspił stał koło nas.
No tak, no wystarczy, żeby miał kurtkę królewską. A reszta to wyjebane, może sobie mieć co chce.
Nawet i dwie osoby mogą być, aby zerga nie było.
Ale to fejmu coraz mniej.
A nie, bo szkoda
Ja nie mam pytań kurwa do tego pula, one nawet się dobrze nie rozwijają.
Jeśli ja dobrze pamiętam, to było na World Bossa coś takiego jak K F C, czy coś takiego. I, i to polegało na tym, że ktoś płacił za to, że idzie z wami na, na secie, który chciał sobie podekspić i...
Cooldowny lecą.
czterysta k.
No ko- wszystko od kolorka zależy, jaki kolorek poleci, nie?
O no.
No ale tu też jest szóstkowa, nie?
Możemy zejść sobie teraz tutaj tym.
Pierwszy tank niech idzie, od razu wskoczy.
A ja mam sprężarkę.
Ej, cio.
Robią, robią.
Wjeżdżaj.
Ale sznurka nie mam jeszcze.
Mocniejsi.
Pięć, trzy, mocniejsi.
Ale ilu?
Cofka. Chcecie w nich chodzić, czy chcecie cofać?
No.
Czterech, czterech, czterech.
Czterech jest, no. Na butach spierdzielają.
Ja mogę buty palić się wpierdolić.
Uważajcie na czołka, uważajcie na czołka i na moba.
Dobra, palę w buty, palę buty. O, kurwa, też spalili.
A oni wcześniej palili buty.
Dawać, bomba! Jebany, kurwa, żołnierkę spalił.
No.
Kalmik, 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 uszatku, kalmik.
Dobra, leży.
Tak, ta, kalmik, kalmik. Jest, kurwa, nie ma kalmika.
Kurwa, nie Nie, zjebałem.
Ósemkowy by tego nie pozwolił zrobić w ten sposób.
Nie chciałem Yuzuru zabijać.
Myślałeś, że na, że na leczeniu będziesz miał delay trzy sekundy, a ty powiedziałeś, że chcesz leczenie, już jest.
Czy nie, bo chciałem, wiesz co, heal i od razu sprężarek, tylko slowa dostałem.
Listę i busta.
No kurwa.
W ogóle te nietoperki mają skille w statiku.
No, no.
Kubkowe trochę skrzynki daję teraz.
Ale fejma pojeba.
Czego mamy?
Biją, biją, chodźcie, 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 chodźcie. Zbijcie tego pula. Dobrze mówiłem. Cedeki Artur rzucaj.
Nie mam, dziesięć sekund.
Fioletka, fioletka, by the way.
Dobra, otwórzmy, chuj tam, oni uciekną, to chyba ci sami.
Półtorej.
Bańka, o kurwa. Trzech.
Trójka.
Dawajcie, dawajcie, już bejtuję ich.
Kurwa, no.
Ej, oni walczą, już biją ich chłopaki od nas.
No, biją mnie.
Oni mają kombat, oni mają kombat tamci.
Dobra,
Nie, nie w gate'a, nie w gate'a, nie w gate'a.
Och kurwa, ale sprężyłem.
O kurwa.
Heala musimy zajebać.
Rzuciłem na Badona na niego. Na wilka Badon, na wilku Badon. Nic kurwa nie zrobił.
Musimy zajechać tego Iron Roota, bo przecież będzie go leczył.
Ja będę, będę leżał, będę leżał. Kurwa. Nie, Żuru, dzięki. Kurwa.
Zaraz mam sprężarę, wytrzymajcie.
Kalminga musisz rzucić. Bo już nie.
Kurwa.
Dawajcie tę Shadow Callerę, tutaj tam.
Sprężam, sprężam, sprężam. Bomba. Kurwa. Nie mam stunów żadnych. Pomniejszeni są.
Tam jeden ma loła, jeden ma w ogóle całkowicie loła.
A, bez kitu, Esek.
Dwóch.
O, pryzma, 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 super pryzma. S C K,
Nie wiem, napierdala mnie cały czas jakiś chwil.
Dobra, dobra. Iron Roota zajedźmy. Kurwa, sznurek się wyjebał.
On mnie zabije.
Bije mnie, bije mnie.
S C K, e, znaczy no, Irona.
Cooldowny rzuciłem.
Wszyscy na Iron Roota. Teraz wilka, póki tarcza. Już nie ma tarczy.
Już, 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 już. Bicie, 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 bicie. Kurwa, jak to się kurestwo leczy.
Lecz ty. Drugą.
Staram się. Many brak?
Dobra, do, teraz, dobra, mamy.
Śpi.
Nie, nie
E, bo zero, zero,
Józek, staraj się.
stakujcie się.
Killa dostanę.
Fikoła.
Dobra.
Nie żyje, nie żyje prawie.
Dałem mu stuna, stuna ma.
Leży. Czatek, żyj?
Dobity.
Żyję, żyję, żyję.
Końcówka.
Żyje, kurwa, pięknie.
Dobra, jest.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Uff. Sznurek się nie potraszował chyba za bardzo. Co?
Ludzie w komentarzach i tak ci napiszą, że wilka to powinien się zabić pięć minut wcześniej.
To nie wstawiaj tego.
<laughs>
Jak ma nas ośmieszyć, to nie wstawiaj.
Ten gościu, co, co tam napisał ci, że ten gościu, co to skomentował, to osiem cztery Masterpiece do nas jechał, to dalej się kurwa pulta w tym komentarzu, że dalej mogło lepiej wyglądać.
Belki.
Tak, bo on by kurwa coś zrobił takim chłopom, by kurwa gałę opierdolił. Jebany frajer. Uff.
Kiedy dwie babki i trzy to takie wkurze.
Ogólnie z bossów lepszy pitos niż z tych losowych skrzynek, nie?
Tak, przynajmniej powinno tak być. Ale zazwyczaj tak jest. Kurwa, balita mi na to dostanę.
No tu jest dużo. Niech da fioletkę.
Kurwa mi też.
Kurwa.
Dałem kurtkę, jak zjeb się zachował. O kurwa.
Dwieście.
dwieście ka?
Ale nie było żadnej broni, były same runy.
Będzie dużo, bo sa- same ulepszone moby są, nie? Nikt dawno tu nie przychodził.
Im dłużej się nie zbija, tym się bardziej ulepszają, czy?
No, tak.
Kurwa no.
No ale,
Tak samo masz w opence z mobami.
ale rarity jednak, no, jak, jakie ci wypa- wypadnie, takie wypadnie.
trzysta ka.
Dobra, to co, palimy kichę już?
Ja proponuję podejść jeszcze tylko tutaj,
Masz,
trzydzieści.
zobaczyć, bo tam nie byliśmy.
wrzuciłem.
O, ty kurde cwaniaczku. Chciałeś mnie w chuja zrobić.
No chciałem. Przecież ja zawsze w chuja robię. Tych, co bardziej lubię, to im więcej rozliczam, nie pamiętasz?
A, no ta, zapomniałem.
Ale jakie ładne różowe rozliczenie dostałem. Ojej, ale mi się podoba.
Jak tam wariacie?
Takie chyba w miarę.
Dobrze było chyba, nie? Content fajny, statik, no w sumie nawet fajnie zarobkowy i fajnie też fejmik leci.